Cześć, witajcie w, po dłuższej przerwie w kolejnym odcinku z Kwadransem z Krypto. Słuchajcie, po, po, tych, po tych dwudziestu odcinkach pierwszych tak naprawdę, w których mieliśmy takie, um, takie myślę, że fajnie zarysowane podstawy dotyczące Bitcoina, e, zrobimy sobie kilka, kilka takich e, bardziej praktycznych odcinków, tak? Także dzisiaj zapraszam Was do pierwszego. E, no i w kolejnych tygodniach mamy nadzieję, że będzie nam się udawało również wypuścić kolejne odcinki w związku z tym. Dzisiaj pokażemy bardzo, w bardzo prosty sposób, jak zainstalować portfele bitcoinowe na telefonie. I bo, bo, bo to są w ogóle, to są w ogóle zadziwiają, w zadziwiający sposób to są ciągle pytania, które się pojawiają, tak? Czy w rozmowach z ludźmi, z, z którymi ja znam i którzy nie interesują się kryptowalutami, czy w, nie wiem, w jakichś tam w social mediach naszych, tak, tak? Ciągle pojawiają się pytania, no dobrze, ale jak, jak a propos tych, tych praktycznych podstaw, jak to zrobić, jak zacząć, tak? Jak kupić pierwszego bitcoina, więc tymi kilkunastoma być może odcinkami chcielibyśmy zrobić taki szeroki, czy, czy, czy takie szerokie podstawy sobie, sobie opo- opowiedzieć, ale też będziemy mieli takie odcinki dosyć wyjątkowe, na przykład um, planujemy w przyszłym tygodniu pokazać Wam bardzo ciekawy portfel sprzętowy, e, który nazywa się OpenDime e, i którego na przykład jeszcze nie widzieliśmy gdzieś tam w polskim internecie dotyczącym krypto. E, Także zapraszam Was serdecznie i dzisiaj sobie zobaczymy, jak zainstalować swój pierwszy, swój pierwszy bitcoinowy portfel mobilny. Najpierw zainstalujemy sobie Green Blockstream Wallet, on się tak nazywa, albo Green Wallet. Zaraz zobaczymy dokładnie. W każdym razie jest to portfel, który działa i na Androida, i na Androida, i na iOS-a, dlatego od niego sobie zaczniemy. Green Wallet. Ja tutaj w aplikacjach wpisuję Green Wallet i on faktycznie się pojawia jako pierwszy, taka, taka myślę, że to będzie widać na filmie, taka e, tarcza, e, biało-zielona tarcza na czarnym tle. Klikam sobie, zainstaluj. <clears throat> Pokażemy Wam wszystko, czyli zaczynając od tak naprawdę instalacji portfela, przez przejście całego tego procesu stworzenia pierwszego portfela, aż do momentu, w którym przelewamy jakieś kryptowaluty na ten portfel, tak? On, on mi automatycznie przeszedł do, um, do portfela. Tak naprawdę zajęło to, zobaczcie, trzy sekundy, tak? Tutaj um, taki mały trójkącik to było przejście do um, innych opcji niż tylko um, portfela bitcoinowego, tak? To jest również portfel, który działa na testnecie bitcoinowym, to nas nie interesuje i na Liquidzie to nas też nie interesuje. Natomiast pokazuję Wam, że jest taka opcja, żebyście nie byli tym zdziwieni. Klikamy Create New Wallet, tak? On nas tutaj informuje teraz, ten portfel, o tym, że za chwilę poda nam dwadzieścia cztery słowa w języku angielskim. I teraz te słowa, czy zapisanie właściwie tych, tych słów, to jest najważniejsza część całego tego przedsięwzięcia.
Dlatego, że te słowa zapisane na kartce i zabezpieczone w odpowiedni sposób dają nam dostęp do tych kryptowalut, nawet jeżeli zniszczymy telefon, tak? Nawet jeżeli go zgubimy, nie wiem, ktoś nam go ukradnie, gdzieś nam upadnie, wpadnie nam do toalety albo coś takiego, tak? Czyli jeżeli stanie się coś nieprzewidzianego z telefonem, a my będziemy mieli zapisane te słowa, które on za chwilę będzie podawał, to wystarczy, że weźmiemy inny telefon, zainstalujemy tą aplikację, zrobimy Recovery Wallet, czyli odzyskanie portfela, wpisa-, wpiszemy tam te dwadzieścia cztery słowa i mamy portfel odzyskany, mamy odzyskany dostęp do swoich, do, do swoich kryptowalut. One nigdzie nie znikają, nigdzie nie giną, tak? Zobaczcie, jakie w takim razie to jest wygodne. Zapisujemy pierwszą szóstkę tych um, wyrazów. Bardzo ważne jest, żeby zapisać je na jakiejś oddzielnej kartce. Dobra, zapisaliśmy pierwsze sześć. Słuchajcie, nie róbcie y, zdjęć, nie róbcie screenshotów tego, zresztą nawet y, zdaje się, że na Androidzie y, aplikacja uniemożliwia robienie screenshotów. Y, po prostu zapiszcie na kartce i schowajcie gdzieś, gdzie tylko, do miejsca, do którego tylko wy macie dostęp albo o którym tylko wy wiecie. W momencie, w którym byście zgubili tą kartkę i zgubili również telefon albo zniszczyli telefon, no to wtedy niestety tracicie dostęp do swoich kryptowalut. A trzeba je zapisać, dlatego że on za chwilę będzie nam robił mały quiz dotyczący tych kryptowalut, znaczy do, do, tfu, nie kryptowalut, tylko dotyczący tych słów. Jeżeli tak naprawdę macie jakieś wątpliwości co do bezpieczeństwa, czyli na przykład zastanawiacie się, dlaczego ktoś nie mógłby zgadnąć tych wszystkich słów, to mamy też w poprzednich odcinkach, może się gdzieś tu pojawią, ee, dwa odcinki a propos tego bezpieczeństwa seeda, bo to tak naprawdę jest seed, to się nazywa seed, bądź też mnemonic, czasem się na to mówi. Czyli taka, taki inny sposób zapisu waszego klucza prywatnego. Dobra, zapisaliśmy sobie dwadzieścia cztery słów, klikamy następne i on teraz nas pyta na przykład, jakie było osiemnaste słowo z dwudziestu czterech? Eee, no i my mamy zapisane, szybko sprawdzamy sobie, że był to Owen, Oven, przepraszam. Eee, jakie było dziewiętnaste słowo? Mamy, że było chat. Jakie było czwarte słowo? Eee, winner, winner, winner. Trzynaste słowo. Tutaj mamy trzynaste. To jest glare. I zapytał nas o cztery słowa. Teraz się kręci, co oznacza, że pra- prawdopodobnie tworzy, tworzy ten portfel. Dokładnie. Musimy teraz wybrać sobie jakiś PIN. osiem osiem siedem siedem zero zero powiedzmy. I teraz przechodzimy do takiego ekranu, w którym macie możliwość set up two-factor authentication, czyli utworzenia takiego drugiego, takiego drugiego poziomu jakby zabezpieczenia mm, dotyczącego tego portfela. Głównie chodzi o potwierdzenie transakcji, tak? Szczególnie transakcji wychodzących, czyli jeżeli będziecie chcieli zapłacić za coś bitcoinem, to możecie sobie uruchomić taką opcję, że na przykład dodatkowo będzie wam przychodził link na e-maila, którym potwierdzacie tą transakcję, albo na S M S-a, albo ktoś będzie do was dzwonił nawet, jest, jest taka opcja. Nigdy z tego nie korzystałem, ale, ale jest, tak? Być może, faktycznie coś takiego mają, albo za pomocą na przykład Google Authenticator, tak? Też można go uruchomić. No i też jakby jest to takie dodatkowe zabezpieczenie, żeby nikt um, nam się do tych funduszy czy do, do tych środków nie dostał. Klikamy OK, na razie nie przyjmujemy tam żadnych, nie przyjmujemy tam żadnych, żadnych yy, dodatkowych zabezpieczeń, tak? Oczywiście warto je włączyć, natomiast my na potrzeby jakby tego, tej prezentacji nie będziemy tego robić. No i mamy już portfel zainstalowany, tak? Zobaczcie, że zajęło to dosłownie kilka minut. E, mamy portfel za, z, zainstalowany, mamy go zabezpieczonego za pomocą tych słów. E, mamy dosłownie w portfelu mm, dwie opcje, które są dla nas najważniejsze. To jest wysyłanie kryptowalut, czyli send, oraz odbieranie kryptowalut, czyli receive. Dodatkowo jeszcze tylko zobaczcie, że tutaj na dole są takie ikonki, mamy powiadomienia jakieś, to, to nie wiem, co to jest. To jest chyba wyjście do głównego menu i tutaj mamy dodatkowo ustawienia. Gdyby się tak zdarzyło, że zgubicie tą kartkę na przykład z tymi słowami albo zapomnicie, gdzie macie ją włożoną, no to naj-, najlepiej tak naprawdę um, zainstalować nowy portfel i, i przelać te środki, no bo nie wiadomo, kto tą kartkę znajdzie, tak? Natomiast gdybyście, nie wiem, gdyby przez przypadek wam się zniszczyła, bo nie wiem, wpadła wam do toalety albo gdzie, <laughs> gdzieś, um, to zawsze możecie sobie jeszcze w um, ustawieniach sprawdzić ten, te swoje słowa, one gdzieś tutaj były. Mnemonic, tak? Mamy security mnemonic. Jak klikniemy sobie, to one nam się jeszcze wszystkie po kolei wyświetlą. Mamy szansę na to, żeby to jeszcze, żeby to jeszcze zapisać, tak? Eee, dobra, wracamy do portfela. Teraz wyślemy sobie na ten portfel, na ten portfel jakieś bitcoiny. Ja to zrobię z użyciem e, drugiego telefonu, na którym mamy już zainstalowany ten drugi portfel, który będziemy prezentować, czyli portfel Samurai. Tutaj pozwoliłem sobie wpisać PIN poza kadrem. Mamy tutaj czterysta tysięcy satoshi. I teraz co należy zrobić na przykład, gdybyście chcieli przelać sobie z kantoru jakiegoś, tak, albo potrzebujecie swój adres bitcoinowy, bo ktoś będzie wam tam przelewał środki, albo właśnie chcecie przelać, czy ktoś wam chce przelać jakby z innego telefonu. Klikacie Receive i od razu wyświetla wam się po pierwsze Q R code, czyli taki kod Q R, który można łatwo zeskanować i portfelem w innym telefonie. Dodatkowo macie jeszcze tutaj go wyświetlonego na dole jak, jako taki ciąg e, cyfr i liter. E, można, jak przytrzymacie, jak przytrzymacie paluchem, to, to wam się skopiuje, tak, ten adres i od razu możecie go wkleić tam gdzieś w innej aplikacji, bądź też na przykład na, w tym kantorze, którego chcecie użyć do tego, żeby kupić e, jakiegoś bitcoina, tak? My sobie go wyświetliliśmy. Teraz uruchamiamy sobie drugi portfel.
Eee, tutaj na tym portfelu klikamy Send, on za chwilę będzie pokazywany jeszcze, więc ja to zrobię na razie szybko. Skanujemy sobie Q R code. Ja tutaj akurat chcę wysłać wszystko, więc zrobię to szybciutko. Najmniejszą możliwą dałem opłatę transakcyjną, możemy ją troszkę zwiększyć, żeby nam to w miarę, w miarę fajnie poszło. Natomiast generalnie powiem Wam, że używam zazwyczaj najmniejszej opłaty transakcyjnej, tak? I już mamy tworzenie transakcji, podpisywanie transakcji i rozsyłanie transakcji. Za chwilę zobaczymy sobie na tym telefonie, czy nam, czy ona już jest widoczna. Teraz tak naprawdę tutaj już widzimy, że tutaj już widzimy, że została wysłana, tak? Tu jest taki symbol, że została wysłana, natomiast ona cały czas w tym portfelu jest oznaczona jako unconfirmed, czyli niepotwierdzona, tak? Zazwyczaj trwa to około dziesięciu minut potwierdzenie takiej transakcji, czasem dłużej, natomiast ona już się powinna tutaj za chwilkę pojawić. Zobaczcie, pojawiła się tu transakcja, tak? Oczywiście to, co wysłaliśmy, tam wysłaliśmy czterysta tysięcy satoshi, to, co wysłaliśmy minus, um, minus opłata transakcyjna. Natomiast ja Wam jeszcze pokażę jedną fajną rzecz, um, mianowicie w ustawieniach, bo tutaj mamy wyświetloną tą, wyświetloną tą kwotę jakby w ułamkach bitcoina i w dolarach też, o, tam w przybliżeniu. Natomiast w ustawieniach możecie sobie to zmienić, tak? Czyli e, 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 e. Gdzie by to było? O, mamy Bitcoin Denomination, czyli w jakich tak naprawdę, w jakiej walucie ma wam to wyświetlać. Ja, ja używam albo bitcoinów, albo satoshi, tak? Te bity, mikrobity, milibity już mnie jakby nie interesują. I zazwyczaj, zazwyczaj w tych obecnych portfelach, szczególnie mobilnych, wolę używać satoshi. To sobie zrobiliśmy satoshi. Natomiast tutaj możemy jeszcze, ciekawy jestem, czy możemy P L N, mamy jakiś P L N z Local Bitcoins albo P L N z CoinGecko. Nie wiem, na ile to są dobre te przeliczniki, natomiast ustawmy sobie złoty w takim razie z CoinGecko i zobaczymy. O, całkiem nieźle. Czyli mamy teraz, to już od razu lepiej wygląda, nie zero przecinek zero zero trzy bitcoina, tylko już trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy satoshi w takim razie i że to jest, i, że, i wyświetla nam od razu, że to jest około stu czternastu złotych, tak? No dobrze, a co w takim razie, jeżeli chcielibyśmy wysłać bitcoiny? No to tu do tej pory korzystaliśmy z receive, czyli przyjmij, natomiast teraz musimy skorzystać z send i on tutaj automatycznie nam włącza, o, widać przy okazji kawałek studia, <laughs> on tutaj nam automatycznie włącza um, kamerę do czytania Q R kodów. Możemy oczywiście tutaj, słuchajcie, w, wkleić adres, tak? Nie musimy skanować Q R kodu, natomiast na pewno będzie łatwiej ze, ze, ze skanowaniem.
O, poszło. Eee, załóżmy, że chcemy wysłać wszystkie fundusze, czyli wszystko, co mamy. Chcielibyśmy przesłać z powrotem na tamten portfel. Daliśmy najwyższą, najwyższą możliwą opłatę transakcyjną i jestem bardzo ciekawy. E, tutaj możemy jeszcze dodać jakąś notkę, tak? Jeżeli chcielibyśmy, żeby portfel tam w, w swojej historii transakcji zapamiętał jakąś notkę, za co to było, albo komu to, kiedy i dlaczego przesyłaliśmy. Zobaczcie, że tutaj bardzo fajnie przeliczył, że nawet ta najwyższa opłata transakcyjna, nie wiem na ile to będzie widać, ale to wam przy, przy, przeczytam, że nawet najwyższa opłata transakcyjna, czyli około pięćset satoshi w tej chwili, to jest piętnaście groszy tak naprawdę za, za przesłanie takiego czegoś, tak? I musimy przesunąć ten slider, żeby wysłać. O, ciekawe. Zobaczcie, czyli mieliśmy tak naprawdę niepotwierdzoną transakcję pierwszą. Mieliśmy niepotwierdzoną transakcję pierwszą, ale on i tak już nam wysłał ją, e, czy mimo, że ta pierwsza była niepotwierdzona, to i tak już nam przesłał ją dalej. A ewentualnie jak zostanie potwierdzona, to zostanie e, przesłana e, dalej. No i zobaczymy, czy zostanie przesłana. To sobie zostawimy, to mamy jakby na drugim telefonie.